Witam serdecznie w kolejnym materiale z gry Age of Empires 2. No to jako, że ostatnio przeszarżowałem i moja armia poszła, że tak powiem, w rozsypkę, no to pozostało mi tylko jedno. Muszę w tym momencie tutaj przebudować moją armię, odzyskać siły.
Hey, ja?
Tutaj mam aż tylu, ale ci mi tutaj w zasadzie niepotrzebni.
Heise.
Chyba że gdzieś tutaj jest jeszcze ukryte złoto, w co wątpię, bo to już w ogóle, że powiem, postarali się o to, żeby nic mi nie zostało.
Heise.
Tu mam w ogóle bohatera.
Isvara.
Was to chyba się pozbędę w inny sposób, bo waszą szóstkę mogę zastąpić i to będzie chyba sprawniejsze. Czasami się blokują, ale to wystarczy co jakiś czas zerknąć koło tych. No bo tak, tutaj mi nie pozwolą wydobyć, no to już jestem pewien. Robią wszystko, żeby mi nie pozwolić, a sojusznicy nie bardzo mi w tym pomagają.
Hey, ja.
Wiecie co, spróbujmy. Może akurat się uda, gdzie to się wycofacie i będzie finał z wydobywania złota w tym miejscu.
Buvere.
No, sojusznicy starają się walczyć. Nieskutecznie, ale starają się. Latający dywan? Nie będzie latający dywan, no śmieję się, nie aż tak. Zobaczymy, czy tutaj da radę utrzymać pozycję. Ale moment, ja mogę zrobić taki patent.
Buvere.
Może nam się uda. Wątpię, ale spróbować nie zawadzi. No nasi sojusznicy się sami rozsypali, że powiem. To może się udać. Stąd przydałoby mi się jeszcze trochę, że tak powiem, pomagierów. Na pewno ze dwie armaty, no to bezapelacyjnie. W tym momencie lepiej wycofaj bardziej na tyły na razie. Bo dobrałem sobie naprawdę groźnego przeciwnika. To Ryszard Dwie Serce coś próbuje robić jeszcze. Jakiś niewiarygodnym cudem.
Ja. Buvere.
Najpierw to. W tej budowli chodzi o to, żeby trzymali defensywie. Ale też, żeby zdołali po prostu wydobyć to złoto, chociaż trochę jeszcze. A to idzie po prostu na samobójczą śmierć, prawda? No bo jak żeby inaczej. Ty, nie sprowadzaj mi tutaj machiny oblężniczej, ja cię proszę. Dobra, nie zdążę sprowadzić. Więc może ten zamek coś mi jeszcze tutaj przyniesie jakieś korzyści.
Heise. Ja.
A, wy drwale nie macie co robić, tak? Tutaj macie mnóstwo drewna.
Buvere.
Ilu was jest? 7.
Ja.
Pani drwal też tutaj.
Uvere.
Dobra, to może to złoto jednak wydobędą jakimś cudem. Kiepski pomysł tak atakować, ale to ich sprawa. Ło!
Ja.
Ten nawet przeżył. Właśnie, ja potrzebuję stąd z 5 mnichów, żeby im pomóc. Tak, pozbędę się całego złota, trudno. Bo to złoto... Jak to się stało, nie wiem, że tu przeskoczyłem. Próbuję go dobić. No to niestety rycerz ma tą wadę, że jest podatny na taki, no właśnie, łuczniku, bo on jest bardzo powolny.
Bereite.
To jest jego jedyna wada taka, którą ja zaobserwowałem kiedykolwiek. No ci mam teraz szansę trochę mi tego złota tutaj <laughs> zgromadzić jakimś cudem.
Heiße.
Wasza czwórka.
Bereite.
Tak, wasza czwórka, tak. O innej czwórce tu nie mówię. Możecie sobie drewno stąd powydobywać. Drewno to mamy ile chcemy właściwie. Dobra, teraz trzeba na Jerozolimę uderzyć.
Ja.
Jakiś cud zbierzemy siły zbrojne.
Bereite.
Może poczekajmy na więcej złota, nie będziemy się śpieszyć. To pytanie, ile uda nam się tutaj zgromadzić, bo to jest ciężkie pytanie w tym momencie.
Heiße.
Dobrze. To może postawimy na kanonierów. To będzie rozsądniejsze wyjście. W pierwszej kolejności, a potem na jeźdźców. Bo kanonierzy zadają dość sporo obrażenia.
Bereite. Heiße.
No to kto? Ryszard Dwie Serca? O proszę. Znaczy nie spodziewałem się, że on dosłownie tutaj jest. W dosłownym tego słowa znaczeniu. Ciekawe. A wy tam idziecie czy nie idziecie? Idziecie.
Hey, ja. Rete. Hauwa. Dass ich soll. Ja.
Dobra, pójdź z tej strony, może.
Wetwa. Hauwa.
Chce się pani blokować, to już lepiej niech pani z tej strony pójdzie. Poczekajmy jeszcze chwilę, nie śpieszy nam się. To zastanawiam się, czy znowu mi się nie zblokują te wozy handlowe. No właśnie, o to mówię. One się lubią czasami blokować. Tak są takie ilości.
Jeszcze 5 by się przydało, paladynów 5. Trebusze by się przydał na zamek. A na to to mamy czas. Dobra, jeszcze 5. I tak zaraz będzie limit jednostek, ale trudno się mówi.
Ja.
Dobra, przegrupowanie się udało.
Sestome.
Nie pójdą ci i za nimi wyślemy kolejnych. Tak, za chwilę zginą, więc spokojnie.
Bereite.
Nie będzie z nich dużego pożytku.
Ja.
Może teraz ustawię sobie czempionów, żeby się tworzyli. Dobra, poczekajmy na kolejne odwody po prostu, zanim wyślę kolejną śmierć. Złoto nam teraz przybywa dość dynamicznie, więc swojej tragedii nie ma. Tak, czempioni zdecydowanie. I tutaj postawimy na teutońskie rycerzy jeszcze. Tylko poczekamy na złoto, nie ma gdzie śpieszyć. Może zaatakujcie go? Już zostałem wolną rękę w sumie. To wygląda beczka z wodą, obozowisko. Fajnie to wygląda.
Heise. Stritet. Sasa. Stritet. Sestome.
Zniszczcie bramy i to szybko.
Ja.
To, że ponoszę straty, to się ten specjalnie nie przejmuje.
Heise.
Idiota, tam się zabił.
Ja. Sasa. Ja.
Może być agresywny, ale dokonajcie tu dzieła zniszczenia.
Sestome. Bereite.
Ty. Zaatakuj ten zamek jak najszybciej. W ogóle jaka rzeź tam idzie.
Just a little bit more.
Byleby nie zaatakowali tego. Jeszcze będą kolejni kanonierzy. A gdzie ja zostawiłem tylko... Jezus Maria, już myślałem, że to mu się stało. Wiecie w ogóle jaka to cięta walka. Ale spokojnie, za chwilę dojdą kolejne siły. Nie wiem, czy uda mi się z tego wyjść cało, wroga mam na myśli. Dobra, kolejne siły odwodowe.
Streeted. Ja.
No, wielu ludzi ginie niestety. Znaczy nasz cel jest tutaj, ale za dużo wiesz obrony, żebyśmy dali radę dotrzeć po prostu. No, przynajmniej na razie. Jak w ogóle wygląda ten wóz handlowy? Nawet, nawet. Przypomina wóz handlowy. Co tu jest? O, to się może przydać. Wiecie, nie zauważyłem tej technologii po prostu wcześniej. Nie zwróciłem na nie uwagi po prostu. I zamek w końcu zniszczony.
Jak mam być szczery, to już z tego chyba nie będą wrogowie. W każdym razie nie wiem, jak mieliby tego dokonać, ale... No niech próbują, niech próbują. Wy może przejście tutaj i zaatakujcie ich jeszcze tutaj. Bo Saladyn cały czas jeszcze twardy opór stawia. No, drugi atak okazał się skuteczniejszy. Przy pierwszym po prostu za mocno przyszarżowałem z tego, co widzę. 10, to jeszcze 5 potrzebuję. No tu się złota opona zaraz kończę, to już widzę. To jeszcze jeden.
Heise.
Teraz wy jak najszybciej tutaj.
Zerstöre. Bereite.
Ja myślę, to dzieło Saladyna przestało istnieć praktycznie.
Sasa. Streetet.
Dobra. Już chyba mogę zabrać. Bo to prawdę powiedziawszy, nie wiem, co wróg musiałby zrobić, żeby to wygrać. A nie, nie mogę jeszcze zabrać, to są cały czas te dwie wieże. To nie jest takie proste. Chociaż nasze wojska mają co robić tutaj. No, Saladyn się poddał. No ale nam nabruził i to ostro, zanim się poddał. Może nawet jeszcze 3.
No nie wiem, jak oni mieliby to wygrać teraz w tym momencie, powiem szczerze, ale próby trwają.
Heiße?
A reszta dwie serce nie wiem, co tam robi teraz w tym momencie. Całkowicie olał sprawę. Cały siłę walki zostawił mi, żeby się nie nudził. Kanonierów też zrobię, ale jakby to 750 zł. Czyli kwestia czasu.
Ja. Bereite. Ja. Heiße, dass ich soll.
No, wsparcie już idzie. Więc to już jest w zasadzie po zawodach. Właściwie Jerozolima zrównana... Oj, przepraszam was bardzo. Przewrócił mi się tylko mikrofon. Bo Jerozolima jest praktycznie zrównana ziemią, więc tutaj nie widzę... Aj, już wiem, mi się przewrócił. Nóżka mi się zwinęła. Mam sobie na takim trójnogu, powiedzmy, i jedna z nich była zawinięta, nie zauważyłem. Wystarczy moment nieuwagi, żeby się zsunęła. Wracając do tematu. No, walki trwają, jak widzicie. Właściwie jest skoncentrowany, te są skoncentrowane już na walce z naszymi żołnierzami, więc możemy wysłać armię. A nie będą i kanonierzy. Tak, łuczników konnych mogą robić nawet i Niemcy. No niech to i tak będzie.
Bereite.
Nowoczesna armia niemiecka, łucznicy konni. Czyli to tamten czas to jest nowoczesna armia w sumie. Wow, zobaczcie, w ogóle masakra. Tylko prośba, wy macie niszczyć tylko kopułę generalnie, wiecie?
Ja.
<coughs> Ty się już rozbierz, jesteś niepotrzebny.
Bereite.
Że ma tylko 40, a trebusz coś ma 201. I to zobaczcie, 200 plus 1 sił ataku. A po złożeniu też. Tylko ja cię proszę, Ryszardzie, nie atakujemy tej kopuły, ona ma przeżyć. Trzeba do momentu, dopóki nie dotrze tam nasza ten. Czy nasz król, powiedzmy, cesarz w beczce. To jest w ogóle ciekawy temat, że cesarza w beczce wiozą. On ostatni pochówek.
Heiße?
I właściwie, jakby teraz się tym zastanowić logicznie, to podstawową wersję gry to praktycznie ukończyliśmy.
Co grób tu powstanie?
The Emperor has reached Jerusalem. Not in the manner he expected, but it is one final victory for Frederick Barbarossa.
Niż kopuły. <laughs> Niż kopuły. Nasi żołnierze to są po prostu rozkazy, ostatnie rozkazy wykonują po prostu cudownie.
There is a legend concerning every great king, from Arthur on through Barbarossa, that says the king will return someday when his country needs him. Myths and legends about the sleeping emperor were passed down in German folktales. The Holy Roman Empire did not endure. She fell back into a patchwork of tiny city-states. Some would say Barbarossa's rule was a failure. But is it not a greater testament to the man that it was the force of his will alone that held the empire together? And what of Henry the Lion? With Barbarossa gone, there was nothing stopping him from returning to the Holy Roman Empire. But I am an old man now. <laughs> What harm could I possibly do?
Gospodarcze Ryszard Serce osiągnął najwyższy poziom. Technologiczny to ja, społeczny i generalnie całkowity wynik to u mnie, po mojej stronie. Zabiję najwięcej jednostek, ale... Straciłem 1001 jednostek, ale największy poziom ma Ryszard Serce. A, bo to pewnie w stosunku do ilości zabitych jednostek. Zburzono więcej budynków, straciłem budynek. Kiedy ja straciłem budynek? Straciłem wątek. Największa armia 101 żołnierzy to ja miałem, z tego co widzę, chociaż Saladyn mi dzielnie ustępował. Damaszek nie musiał mieć dużo żołnierzy, ten czołgi chodzące to masakra. Gospodarcze, o, bo oni drewna więcej zebrali. Pogłocili praktycznie cały las. No, Saladyn odkrył najwięcej mapy, ale to dlatego, że on zaczął po prostu z całą mapę odkrytą, podejrzewam. Zbudowałem 4 zamki, no to tak. Zdobyte relikwie, odebrałem relikwie wrogom, więc tak to wygląda. Złoto z relikwii to nie miałem szans zdobyć, to Saladyn. I największa populacja mieszkańców. U mnie 53, u niego 70. No dobrze. Linia czasu. Trzy wielkie bitwy, to pewnie były te oblężenia <laughs> mojego ze strony tego Damaszku, co atakował co chwilę raz po raz słoniami bojowymi. To chodzące czołgi są prawie nie do zatrzymania dla mnie. No to tyle w sumie. No, przeszliśmy... O, zobaczmy sobie jeszcze, jak mapa wygląda. No tutaj już wiele więcej byśmy nie odkryli. Tu została tylko jedna jednostka olagerów i elitarnego szczepnika. Nic więcej byśmy już tutaj nie zdziałali, nawet gdybyśmy grali dalej, bo to byłoby fizycznie możliwe.
Tutaj było jeszcze trochę kamienia, ale no mówię, na tym etapie kamień był już tam niepotrzebny, tylko złoto. Ale złoto mieliśmy w sumie z handlu, tu jeszcze były zapasy złota. No generalnie tak. Jedna wielka pustynia, czyli tak sobie wyobrażają twórcy Age of Empire Izrael. W sumie Izrael leży trochę na pustyni. W takim układzie dziękuję za uwagę, ponieważ jest to wielkie zakończenie podstawowej wersji gry, tak to mogę nazwać, bo ukończyliśmy w ten sposób. Kampania Barbarossy, The Age of Kings, tak się nazywa pierwsza kampania, to była podstawka gry. I na tym etapie ją zakończyliśmy. I w tym momencie powinienem pójść teorii z dodatkami, które były pierwotnie w Age of Empires, dopiero później z innymi. Ale wydaje mi się, że jak będziemy następnym razem szli, poza tym, bo tego jeszcze nie odblokowanego, jedna kampania, jeden kontynent. Jako że Europa ma najwięcej, no to zaczniemy od Europy, na przykład od Kocjana, Władcy Palownika, no może od Kocjana, będziemy od prawej i tak w dół szli. Od prawej do lewej, że idziemy do końca. Na każdym kontynencie poza Ameryką, bo Ameryka ma tylko dwa, to zostawimy sobie na koniec. I poza Europą Zachodnią i Wschodnią, to zostawimy też na koniec. Z tego powodu, że te kampanie są tylko trzy, po trzy, łącznie z tym są tylko po trzy kampanie, a Ameryka ma tylko dwie kampanie. Pocahontas, Pocahcutek, czy jakoś tak nie mogę tego przeczytać, i Montezuma. No to co? Dziękuję za uwagę. Jeśli materiał się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. To trzymajcie się i cześć!